Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu blisko pięćdziesiąt milionów złotych dla lokalnych samorządów. Mazowieckie Centrum Rehabilitacji Stocer po kompleksowej modernizacji. Mazowsze debiutuje na giełdzie. Sejmik Mazowsza rozdysponował blisko pięćdziesiąt milionów złotych dla gmin, powiatów i dzielnic Warszawy w ramach ośmiu autorskich programów wsparcia. Wygospodarował także pięćdziesiąt cztery miliony złotych na inwestycje w obszarach ochrony zdrowia, kultury i dróg.
Radni województwa byli jednogłośni. Beneficjenci aż ośmiu programów wsparcia otrzymają z budżetu województwa blisko pięćdziesiąt milionów złotych.
Wśród nich między innymi instrument, dzięki któremu mazowieckie gminy będą w stanie kupić autobusy dla swoich szkół. Aż trzydzieści pięć takich pojazdów zostanie zakupionych. Szczęśliwy finał mają także instrumenty związane ze wsparciem seniorów czy młodzieżowych rad gmin, miast i dzielnic miasta stołecznego Warszawy.
Pieniądze pomogą także strażakom ochotnikom. Aż sześćdziesiąt sześć samochodów ratowniczo-gaśniczych trafi do pięćdziesięciu ośmiu gmin na Mazowszu. Ponad dwieście dwadzieścia strażnic zostanie wyremontowanych, a ponad czterysta pięćdziesiąt jednostek O S P otrzyma nowy sprzęt strażacki i odzież ochronną.
Generalnie stosujemy i bardzo konsekwentnie realizujemy politykę solidarności i politykę pomocniczości i dzięki temu myślę, że setki, jeśli nie tysiące w ciągu roku inwestycji tych mniejszych i tych większych jest realizowanych na Mazowszu, a Mazowsze rozwija się w sposób równomierny i taki ciągle efektywny.
Bardzo się cieszę, bo kolejny raz też pokazujemy, że potrafimy skutecznie wnioskować i skutecznie pozyskiwać pieniądze w ramach instrumentów dedykowanych dla naszych partnerów samorządu województwa mazowieckiego.
pięćdziesiąt cztery miliony złotych sejmik wygospodarował na inwestycje w obszarze ochrony zdrowia, kultury i dróg. trzydzieści dziewięć milionów złotych trafi do szpitali marszałkowskich na realizację trzydziestu pięciu zadań.
To będą różnego rodzaju działania, między innymi dotyczące zakupu sprzętu, ale też modernizacji, remontów w naszych dwudziestu sześciu placówkach ochrony zdrowia, dwudziestu sześciu szpitalach.
Ponad dziewięć milionów złotych powędruje do placówek kulturalnych. Z kolei do trzech samorządów lokalnych trafią pieniądze na realizację inwestycji drogowych. Podczas ostatniego posiedzenia radni zdecydowali również o przekazaniu pięciu milionów złotych dla województwa opolskiego na usuwanie skutków zeszłorocznej powodzi.
Trzykondygnacyjny budynek główny Mazowieckiego Centrum Rehabilitacji Stocer w Konstancinie Jeziornie przeszedł kompleksową modernizację. Ośrodek, który służy przede wszystkim dzieciom i młodzieży, został wyposażony między innymi w nowoczesne urządzenia do rehabilitacji ruchowej. W czasach, kiedy aż dziewięćdziesiąt procent dzieci w Polsce ma wady postawy, takie miejsca jak to są coraz bardziej potrzebne.
Współczesne dzieci zażywają coraz mniej ruchu. Zamiast tego wiele godzin spędzają przy biurkach, komputerach czy w telefonach, co niesie ze sobą poważne konsekwencje dla ich zdrowia. Efektem są między innymi wady postawy, takie jak skrzywienia kręgosłupa czy płaskostopie. To właśnie w Mazowieckim Centrum Rehabilitacji Stocer w Konstancinie Jeziornie rehabilitowane są dzieci od trzeciego miesiąca do osiemnastego roku życia z problemami ortopedycznymi i neurologicznymi. Placówka w szczególności specjalizuje się w leczeniu skoliozy i wad postawy, ale trafiają tu również osoby po urazach i leczeniu operacyjnym kończyn z wadami wrodzonymi i chorobami genetycznymi czy po amputacjach kończyn. W odnowionych wnętrzach młodzi pacjenci mogą korzystać z nowoczesnych metod leczenia i sprzętu rehabilitacyjnego.
No, nasz ośrodek przeszedł generalny remont, e, mm, dzięki któremu mamy e, odnowione, e, wyremontowane tak naprawdę od podstaw sale dla pacjentów, e, cały dział administracyjno-medyczny. E, Sale dla pacjentów są już z węzłami sanitarnymi. Wcześniej niestety łazienki były wspólne. Jesteśmy wyposażeni w nowoczesny sprzęt rehabilitacyjny, więc możemy świadczyć usługi na takim już wysokim poziomie. Możemy korzystać z tego sprzętu, wdrażać nowe terapie.
Oprócz odnowionych wnętrz, centrum wyposażone zostało również w nowy sprzęt, między innymi elektryczne łóżka, urządzenia do terapii polem magnetycznym, laseroterapii, rehabilitacji sensorycznej i ćwiczeń biernych kończyn.
Corocznie wydajemy na nasze szpitale, których mamy dwadzieścia sześć setni milionów złotych. W tym roku to będzie powyżej osiemset pięćdziesiąt milionów. Ten, ta modernizacja kosztowała dwadzieścia sześć milionów. To są konkretne wydatki, znaczące wydatki finansowe.
Rocznie Stocer przyjmuje około tysiąca stu osób w ramach leczenia stacjonarnego i tysiąca dwustu w trybie dziennym.
Mazowsze zadebiutowało na giełdzie papierów wartościowych. Obligacje zostały wyemitowane na kwotę czterystu milionów złotych. Region, który wytwarza dwadzieścia cztery procent P K B Polski, jest pierwszym województwem sięgającym po kapitał z rynku publicznego w tym roku.
To pierwsze w tym roku wejście jednostki samorządu terytorialnego na rynek publiczny. Pozyskane środki zostaną przeznaczone na finansowanie kluczowych inwestycji w regionie. W ramach debiutu uplasowano cztery serie obligacji na okaziciela oprocentowanych zmiennie według stawki WIBOR sześć M powiększonej o marżę. Termin wykupu przypada na lata dwa tysiące dwudziesty piąty dwudziesty osiem.
To jest taki mechanizm, który umożliwia elastyczność pewną zarówno w emitowaniu kolejnych transz, które pozwala zdobyć środki na nasze inwestycje. No a po drugie jest atrakcyjne, myślę, dla, dla klientów, którzy mogą te, na tej części giełdy, która się nazywa Catalyst, mogą zakupić te obligacje z korzystnym oprocentowaniem i po prostu kiedy one zapadną, czyli kiedy się skończy okres ich, tak powiem, wykupu, no to mogą na tym zarobić.
Mazowsze to najsilniejszy gospodarczo region Polski, generujący blisko dwadzieścia cztery procent P K B. Emisja obligacji wpisuje się w długofalową strategię rozwoju województwa ukierunkowaną na zrównoważony rozwój, integrację społeczną i wykorzystanie lokalnych potencjałów.
Po to, żeby można w ogóle było realizować inwestycje, trzeba mieć albo pieniądze własne, albo trzeba je pożyczyć po to, żeby ogłosić przetargi, po to, żeby inwestycje realizować. W związku z tym to jest na uzupełnienie środków własnych, po to, żeby można było kolejne inwestycje w drogach, w ochronie zdrowia, w kulturze, w edukacji w sposób planowy realizować.
Rynek Catalyst prowadzony przez grupę kapitałową G P W to jedna z największych platform obrotu obligacjami w Europie Środkowo-Wschodniej.
Inwestycje przedsiębiorstw, ale inwestycje również samorządów są bardzo ważnym elementem rozwoju gospodarki. Potrzebują finansowania i cieszy nas to bardzo, że to finansowanie znajdują coraz częściej na rynku kapitałowym, tutaj na giełdzie papierów wartościowych.
Organizatorami i agentami emisji są P K O Bank Polski oraz Bank Gospodarstwa Krajowego.
Choroby wzroku są dziś zaliczane do tak zwanych chorób cywilizacyjnych. Według Światowej Organizacji Zdrowia w Polsce blisko połowa osób w wieku od szesnastu do pięćdziesięciu czterech lat nie widzi poprawnie. Podobnie jak w ubiegłym roku mieszkańcy Mazowsza mają możliwość bezpłatnie przebadać swój wzrok. Tym razem w ramach programu Dobry Wzrok Mazowszan lekarze odwiedzili Sochaczew.
Choroby wzroku mogą prowadzić do zaburzeń bądź nawet całkowitej utraty widzenia. Statystyki nie są najlepsze. Na jaskrę cierpi około osiemset tysięcy Polaków, ale tylko sześćdziesiąt pięć tysięcy z nich jest leczonych. Niestety aż siedemdziesiąt procent przypadków tej choroby wykrywanych jest zbyt późno. Z powodu dużego zainteresowania programem samorząd województwa podjął decyzję o kontynuacji bezpłatnych badań okulistycznych również w tym roku.
Spotykamy się z dużym zapotrzebowaniem, z dużą ilością pacjentów, którzy przez bardzo długi okres czasu w swoim życiu nie badali się okulistycznie, a takie badanie powinno być przeprowadzane raz do roku u osób ogólnie zdrowych. Natomiast w przypadku występowania układowych chorób, które mają wpływ na narząd wzroku, takich jak cukrzyca typu pierwszego bądź typu drugiego, Czy nadciśnienie tętnicze, czy hipercholesterolemia. Takie badanie powinno być wykonywane stosunkowo częściej, zwykle co sześć miesięcy.
Pierwszą tegoroczną stacją w programie Dobry Wzrok Mazowszan był Sochaczew. Mieszkańcy mogli przebadać swój wzrok w kierunku jaskry, zaćmy, retinopatii cukrzycowej czy choroby plamki związanej z wiekiem.
Niestety poprzednia edycja pokazała, jak bardzo potrzebne są te badania. W ubiegłym roku dwanaście wyjazdów, dwa tysiące trzydzieści osób przebadanych. Niestety trzysta czterdzieści cztery osoby dostały skierowania na szczegółową diagnostykę bądź też zabieg właśnie w Międzyleśnym Szpitalu Specjalistycznym.
W Sochaczewie chętnych do badań nie zabrakło. W sumie udało się przebadać sto czterdzieści osiem osób.
No bardzo nam się podoba, to jest super pomysł, naprawdę. Przez to, że zorganizowana taka akcja, to mieliśmy okazję, z której chętnie skorzystaliśmy.
No super, super inicjatywa i na pewno potrzebna dla mieszkańców i fajnie, że ktoś pomyślał o tym.
No, bardzo dobre w sumie to jest, ponieważ no, wielu osób czeka do specjalistów dłuższy okres, a tu jednak możemy skorzystać z tego.
W tym roku samorząd województwa zaplanował dziesięć spotkań. Tym razem swój wzrok będą mogli przebadać mieszkańcy Łosic już jedenastego maja.
Mazowsze ma najwięcej tras rowerowych w Polsce. Wyprawa rowerowa to doskonały sposób na aktywny wypoczynek, poprawę zdrowia i odkrywanie uroków regionu. A infrastruktura rowerowa na Mazowszu temu sprzyja. Powstaje coraz więcej różnorodnych tras, które prowadzą przez malownicze krajobrazy, zabytkowe miejscowości i unikalne atrakcje przyrodnicze.
Jazda na rowerze to jedna z najzdrowszych form aktywności fizycznej. To nie tylko sposób na spalanie kalorii, ale też poprawę kondycji, pracy serca i płuc. Ruch na świeżym powietrzu wspomaga odporność, dotlenia mózg i redukuje stres. Co więcej, jazda na rowerze jest łagodna dla stawów, dlatego poleca się również osobom starszym czy z nadwagą.
Przede wszystkim zdrowie. No, absolutnie takiego zdrowia nie da się osiągnąć siedząc za kółkiem w samochodzie, także rower zdecydowanie mocno mobilizuje do tego, żeby jednak trochę się poruszać.
Przede wszystkim nie trzeba szukać miejsca do parkowania. To jest bardzo duża zaleta. Zdrowiej, czasem szybciej.
A Mazowsze jest miejscem idealnym wręcz do jeżdżenia. Jest w miarę płasko, chociaż zdarzają się też podjazdy, które robią nam jeszcze lepszą kondycję, więc tylko wsiadać na rower.
W województwie mazowieckim jest już ponad trzy tysiące kilometrów tras rowerowych, a do dwa tysiące trzydziestego roku ma być ich o tysiąc kilometrów więcej. Do najbardziej znanych należy Kampinoski Szlak Rowerowy sto trzydzieści pięć kilometrów.
Pętla wokół Kampinoskiego Parku Narodowego z malowniczymi krajobrazami i atrakcjami historycznymi, takimi jak Żelazowa Wola. Równie ciekawy jest nadbużański szlak rowerowy około czterystu kilometrów, prowadzący przez dzikie zakątki wzdłuż rzeki Bug, gdzie można poczuć klimat pogranicza. Można wyruszyć choćby do twierdzy Modlin, odwiedzić Opinogórę w Muzeum Romantyzmu, okrążyć Jezioro Zegrzyńskie czy odkrywać uroki Ciechanowa, Liwu, Węgrowa, Podkowy Leśnej i wielu innych miejsc. Oprócz już istniejących rowerowych szlaków powstają także nowe. W zeszłym roku samorząd Mazowsza podpisał pierwsze dwie umowy na rozwój infrastruktury rowerowej. W województwie powstanie aż tysiąc sto kilometrów takich dróg w ramach sieci tras Eurovelo. pięćset pięćdziesiąt kilometrów trasy powstanie wzdłuż Wisły oraz na linii Kozienice-Radom województwo świętokrzyskie, łącznie ponad dwieście kilometrów oraz liczne trasy wzdłuż linii kolejowych między innymi z Warszawy do Żyrardowa, Ciechanowa, Siedlec i Piaseczna, razem ponad trzysta czterdzieści pięć kilometrów. Dodatkowo dzięki wsparciu unijnemu w rejonie Grodziska Mazowieckiego, Brwinowa, Michałowic, Żabiej Woli oraz Pruszkowa powstanie czternaście kilometrów nowoczesnych tras z wiatami, stojakami i punktami serwisowymi.
Zdecydowanie na Mazowszu jest gdzie jeździć. Tych tras rowerowych jest mnóstwo, no i rowerzyści pasjonaci też tworzą swoje trasy, z których później można korzystać.
Na Mazowszu jest coraz więcej tras, coraz więcej możliwości dla rowerzystów, coraz więcej też wyścigów rowerowych takich dla zabawy. Na przykład Mazowiecki Gravel, który w tym roku już ma jubileuszową edycję.
Pod koniec marca w Serocku wystartował siedemnasty sezon Lotto Poland Bike Marathon. W tym roku większość z piętnastu etapów rozgrywanych będzie na Mazowszu. Wydarzenie honorowym patronatem objął marszałek województwa mazowieckiego. Mazowsze daje wiele możliwości, by połączyć zdrowy ruch z ciekawą podróżą. Propozycje tras rowerowych zarówno dla zaawansowanych rowerzystów, jak i amatorów można znaleźć na stronie Mazowsze Travel.
Pogoda zdecydowanie sprzyja takim rowerowym wypadom. Sama często korzystam z tych tras, więc z czystym sumieniem także polecam. W majówkę i nie tylko. Do zobaczenia za tydzień.